Witam, towarzysze! Dzisiaj wyjątkowo krótki film przed wyjściem z domu. Trzeba się spieszyć, bo czeka mnie długa droga, a rano zawsze są korki, ale przede wszystkim trzeba się spieszyć, żeby jeszcze posiedzieć na tronie. Więc, towarzysze, tematem dzisiejszego filmu są oczywiście wybory w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy o tym ciągle gadają. Wczoraj słuchałem długiej konferencji zorganizowanej przez François Asselineau i francuskich suwerenistów, którzy właśnie dyskutowali, co dla Francji będzie lepsze albo co dla Francji będzie gorsze, wybór Trumpa czy Kamali Harris. Nie będę tego tutaj streszczał, mimo że to bardzo ciekawe argumenty, ale pojawiło się tam kilka rzeczy bardzo ciekawych, mianowicie analiza socjologiczna wyborców Trumpa i wyborców Kamali Harris i przede wszystkim ciekawa jest ta analiza socjologiczna wyborców Trumpa, którzy są przekonani o tym, że 4 lata temu doszło do machlojek, że media oligarchiczne i tutaj cały deep state i cała amerykańska oligarchia oszukała amerykańskich wyborców, sfałszowała wybory, że Trump wybory 4 lata temu wygrał, a mimo to oligarchia to zwycięstwo ukradła i oni od 4 lat właśnie przygotowują się do rewanżu. Jest w nich jakaś taka chęć zemsty. No i w Stanach Zjednoczonych, gdzie każdy sobie może kupić broń w supermarkecie, zasadnicza różnica pomiędzy wyborcami Trumpa a wyborcami Kamali Harris jest taka, że wyborcy Kamali Harris kupują blokery hormonalne i inne pierdoły, a wyborcy Trumpa, przygotowując się na fałszerstwa wyborcze właśnie oligarchicznych tutaj struktur i deep state'u, kupują broń i amunicję. Kupują broń i amunicję i oczywiście w kraju, w którym ja bym mieszkał, uważam, że no jestem przeciwnikiem wolnego rynku w dostępie do broni. Uważam, że jest to pewna patologia. No uważam, że ideałem są kraje takie jak Korea Północna, gdzie nie ma problemów gdzie dzieci nie boją się pójść do szkoły, bo zaraz tutaj wejdzie jakiś psychopata i sobie będzie do wszystkich strzelał. Więc uważam, że powszechny dostęp do broni to jest patologia i równocześnie cieszę się, że wyborcy Trumpa korzystają z możliwości, jakie daje im wolny rynek, jakim daje im amerykańska demokracja, amerykańska wolność, że w ostatnich miesiącach, przygotowując się do fałszerstw wyborczych właśnie tutaj przeciwko Trumpowi. No i także przygotowując się w związku tutaj z kolejnymi zamachami, że tam doszło do 3 prób zamordowania Trumpa w ostatnich miesiącach. No to właśnie przygotowują się do wojny domowej. I mam nadzieję, towarzysze, że dojdzie do fałszerstw w Stanach Zjednoczonych i mam nadzieję, towarzysze, że wyborcy Trumpa z tych przygotowań właśnie, o których tutaj głośno mówią, że zrobią z tego, że zrobią tego użytek. Życzę im tego, życzę Stanom Zjednoczonym, żeby doszło do wojny secesyjnej, żeby doszło do wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. Więc same wybory mam w dupie, ale mam nadzieję, że wybory w Stanach Zjednoczonych doprowadzą do kryzysu politycznego i mam nadzieję także do wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. Wojny domowej, która powinna być jak najdłuższa i jak najbardziej krwawa, bo im będzie bardziej krwawa wojna w Stanach Zjednoczonych, tym będzie więcej pokoju na świecie. Stany Zjednoczone to największy zbrodniarz wojenny na świecie. Stany Zjednoczone utrzymują prawie 1000 baz wojskowych na wszystkich kontynentach, na wszystkich oceanach. Wszystkim grożą sankcjami, wszystkim grożą bombardowaniami. Wszędzie organizują pucze, kolorowe rewolucje i doprowadzają i promują różne ruchy właśnie separatystyczne. Czas najwyższy, żeby doszło do secesji w samych Stanach Zjednoczonych. No i niech wykorzystują ten najlepszy z możliwych systemów. No. Więc wyborcy Trumpa do dzieła. Aha, no jeszcze jedna rzecz tutaj ciekawa, no mianowicie media przedstawiają sondaże, że niby tutaj jest jakieś 50-50, 50-50 z minimalną przewagą Kamali Harris. Podobno to wszystko jest ściemnione, że poparcie dla Trumpa jest przynajmniej 65-70%. Widać to po wiecach wyborczych Trumpa. No na wiece wyborcze Trumpa przychodzi kilkanaście tysięcy ludzi, a na wiece Kamali Harris prawie nikt nie przychodzi, chyba że są to wiece organizowane przez jakichś celebrytów. Podobno tak jest, nie wiem, czy to prawda. No w każdym razie w ostatnich tam tygodniach, no wszyscy ci, którzy poparli w ostatnim momencie Trumpa, a więc Kennedy Jr., który właśnie poparł Trumpa, Elon Musk, ten J.D. Vance, wszyscy oni nagle tutaj, no ich jakieś te materiały w social mediach biją rekordy popularności.
No i cóż, no bo wszyscy tak naprawdę nie tyle popierają Trumpa, co są przeciwko amerykańskiemu deep state i fałszerstwom wyborczym, które zorganizowano 4 lata temu. Więc no ja mam nadzieję, ja głosuję za fałszerstwami, ja głosuję za zbrojnym sprzeciwem wyborców Trumpa. Niech Ameryka zapłonie!